No Pani Basiu, chciałem zapytać, jak to kiedyś tutaj wyglądało? Jesteśmy w okolicach aresztu, nie ukrywam, ten areszt mnie bardzo interesuje, nigdy nie miałem okazji tam w środku być. E, Jesteśmy absolwentami tej samej szkoły zresztą, szkoły podstawowej numer dwa i można by rzec, że sąsiadami mieszkam kawałek dalej.
To prawda.
I chciałem dopytać, jak to tu kiedyś wyglądało? Bo jest Pani trochę bardziej doświadczona ode mnie i trochę więcej Pani już w życiu widziała. Chciałem, żeby Pani się tym ze mną podzieliła.
No dziękuję bardzo, ładnie to ująłeś. Oczywiście chętnie się podzielę. To jest moje podwórko, moje życie. Kiedyś ktoś mnie zapytał, bo wracałam późnym wieczorem do domu i ktoś mówi, a ty się nie, gdzie ty mieszkasz? Na Olsztyńskiej. I ty się nie boisz tam chodzić? Ja się nie boję, mówię, bo to jest mój dom, to jest moje podwórko. I to moje podwórko no, no ma wiele takich charakterystycznych rzeczy. To, że przez okno przez całe życie widziałam areszt. Oczywiście w domu nie można było za dużo podchodzić do okna, nie wyglądaliśmy przez, przez te okna, ale myślę, jako dziecko ciekawe, jak tylko sięgnęłam parape- do parapetu brodą, to już na pewno przez to okno wyglądałam.
Też bym tak zrobił.
<laughs> No, jest no wiele rzeczy, które mogłabym opowiedzieć. Od czego zaczynamy?
No, jak już Pani zaczęła od tego aresztu, to mnie najbardziej ciekawi, jak to wyglądało.
Aresztu. Mhm. Jak mówię, po sąsiedzku całe życie z aresztem. Niewiele wiem, co się tam działo, dlatego że areszt, że tak był zawsze zamknięty poza bramą. Niewiele też się mówiło na ten temat, niewiele było doniesień ani prasowych. Nieraz no, zdarzało się tam, że były jakieś takie przecieki, że osadzona wyszła na wykonywanie pracy, bo, bo, bo były takie prace i uciekła. To była głośna sprawa, więc o tym wiem. Natomiast no, z aresztem miałam już taki bliższy kontakt. <clears throat> Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku chodziłam do aresztu jako wolontariusz. Raz w tygodniu.
Czyli poznała Pani charakterystykę aresztu.
To znaczy tak, powiem, że tak, bardzo mnie takie mm, przygnębiające wrażenie robiło to, że jak wchodziło się do aresztu, to trzaskały bramy. I zanim się otworzyła kolejna brama, to ta poprzednia musiała być zamknięta. Na początku chodziła, bo ja tu zaczęłam chodzić już jak były kobiety, wcześniej byli mężczyźni.
I w którym roku mniej więcej ta zmiana była?
W tysiąc dziewięćset, tego nie pamiętam, tego nie pamiętam, ale jeszcze wrócę do czasu, kiedy mężczyźni tutaj byli, bo taki tam ciekawostkę chciałam opowiedzieć.
Okej.
I też chodziły moje koleżanki, one też zapamiętały huk tych zamykanych bram. Potem było to otwieranie już takie automatyczne, no to troszeczkę, troszeczkę mniej to bolało. Czy byłam w celi? Tak, byłam raz w celi. Przygotowywałam kobiety do pierwszej komunii świętej i kilka było do chrztu. I taka uroczystość odbyła się w dwudziestym, dwa tysiące siódmym bądź ósmym roku, nie pamiętam. Był ksiądz biskup Jezierski, udzielił wtedy kilku osobom komunii, pierwszej komunii, chrztu i bierzmowania. Mam między innymi chrześniaczkę, stąd Kamila ma na imię.
Utrzymuje pani kontakt?
To znaczy ostatnio się urwał kontakt, ale jakiś czas ten kontakt był utrzymywany, chociaż była taka zasada, że nie powinniśmy dawać osadzonym naszych adresów. Natomiast no, ponieważ była to moja chrześniaczka, więc no, chyba złamałam jakąś taką żelazną zasadę. Ostatnio się urwały kontakty. I chciałam jeszcze powiedzieć, jak byli tutaj mężczyźni. Bardziej, tak powiem, obwarowany był ten areszt i był, okna były zakratowane i były jeszcze blindy. Ale było jedno okno odkryte i tutaj do szkoły przychodziły dziewczyny i z okna w korytarzu, z piętra rozmawiały z osadzonymi. Takie plotki też chodziły, że nawet takie randki, czy może taka jedna randka skończyła się ślubem. Od, do aresztu już nie chodzę od szesnastego roku. No teraz wiadomo, że, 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 że przez ostatnie lata już nie chodziłam, bo aresztu już parę lat nie ma tu w Ostródzie. Natomiast też no, z widzenia znałam y, i, i tutaj funkcjonariuszy, bo jak chodziłam co tydzień, to po prostu też no, takie znajomości zawieraliśmy.
Mhm. I chciałem zapytać, y, wspominała pani, że jak pani lekko, ledwo e, wyrosła poza parapet, zaglądała pani i chciałem dopytać, no to już był czas mniej więcej, kiedy zaczynała się szkoła. Jak wyglądało życie szkolne w towarzystwie takiego budynku jak areszt? Czy dało się odczuć jakąś taką więzienną atmosferę?
Absolutnie nie, absolutnie nie. To, to był swój świat i tu zaraz za płotem szkoły, tu nawet nie było płotu, a tylko rosły takie graby niskie. Pamiętam, że jako dzieci żeśmy się na nich bawili. Nie było absolutnie mowy o tym, że ktoś no, czuł się jakoś w jakiś sposób zdeprymowany tym, że tutaj jest areszt.
Nie, raczej bardziej interesowała nas Polska Górka, bo tam można było się wyszaleć, wyla- wybiegać, no i nad jeziorem. Natomiast areszt absolutnie nie. Natomiast no, do szkoły chodziło się fajnie, bo to były fajne czasy. I to, że miałam do szkoły, proszę zwrócić uwagę jak blisko, nie przeszkadzało wcale, że ze szkoły wracałam dwie i trzy godziny. Po, najkrótszą drogą. Najpierw tu, teraz są takie barierki przy wejściu do, do, do szkoły. Wcześniej były mm, łańcuchy, więc najpierw się posiedziało na tych łańcuchach, potem w domu posiedziało się na schodach, potem mamy takie na półpiętrze okienko na, na tym okienku, aż mama otwierała drzwi. Przyjdziesz ty wreszcie do domu, czy nie? Natomiast też zmieniała się ta szkoła. Jak ja chodziłam tutaj do szkoły, były jeszcze piece. W piecach palił pan Feliks Mysiakowski, mój sąsiad. Był prawdziwy woźny, pan Wiłun, mieszkał na terenie szkoły. Wzywał nas na lekcje i oznajmiał koniec lekcji, dzwoniąc takim wielkim dzwonem. No, fajnie było. Fajnie było tak, no...
Nie było długopisów.
Nie, nie. Ja to teraz jak miałam, jak jeszcze w pracy, prawda, przychodziła młodzież, ja mówię do nich, słuchajcie, no co wy możecie tu powiedzieć, wy, wy idziecie, wy idziecie do szkoły już z, ze sprzętem, prawda? Natomiast ja szłam do szkoły z liczydłami. Pamiętam, że miały koraliki różowe i niebieskie. No, myśmy uczyli się kaligrafii do czwartej klasy szkoły podstawowej, a więc kałamarz, jak jeśli młodzież jeszcze wie, co to jest kałamarz, pióro i obsadka. Potem przyszły długopisy, to naprawdę już było bardzo wygodnie, aczkolwiek trudno było je wymazać, wygumkować, nie?
Czyli różniła się ta szkoła.
Od, z innych szkół pod jakim względem się różniła?
W sensie dzisiejsza szkoła, a szkoła z pani czasów.
To znaczy z całą pewnością tak, bo ja pamiętam właśnie też tą moją szkołę, kiedy były na podłodze dechy, w oknach nie było firanek i jak już mogliśmy w wolnej Polsce głosować, zawsze w mojej szkole był lokal wyborczy i kiedyś poszłam zwiedzać tą moją szkołę i byłam zachwycona. Firaneczki w oknach, posadzki eleganckie. No teraz też zachodzę do, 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 do szkoły no, z różnych względów. Bardzo sympatycznie zawsze jestem tam przyjmowana przez panią dyrektor, panią, panią e, Wiśniewską. I no, sympatycznie tu przychodzę, zwłaszcza że też niedawno było siedemdziesięciolecie szkoły, też nie mogło mnie tutaj być, nie być.
A proszę mi powiedzieć, wspominała Pani o Polskiej Górce. Teraz ta Polska Górka jest trochę zapomniana i nawet powiedziałbym, że zdewastowana i porzucona. Jak to wyglądało za Pani czasów? Były groby?
Były groby. Do sześćdziesiątych lat był to jeszcze, że tak powiem, czynny cmentarz, bo tam została pochowana w sześćdziesiątych latach mojej sąsiadki mama. Groby były, były piękne groby, duże groby. Jak pamiętam, że pomniki były takie wysokie, wszystkie były otoczone pięknymi, tak żeliwnymi płotami. To zostało zdewastowane niestety. Grób Gizewiusza też wyglądał inaczej, był, nie był tak okazały jak teraz. Był też takim prostym grobem, podobnym do innych grobów. No, dzisiaj rzeczywiście niewiele z tego grobu zostało, to jedynie wspomnienie. Natomiast no, chodzę tam. pierwszego listopada chodzę co roku i na pozostałościach po grobach stawiam świeczkę.
Krążyły kiedyś pogłoski, że cmentarz był dobrym miejscem zabaw. Tak słyszałem, że w przerwach czy po szkole też chodziło się tam bawić i grać w różne gry. Czy za Pani czasów też cmentarz był bardziej placem zabaw?
Oczywiście, że tak. Teraz na, jakby powyżej szkoły jest, było boisko. Teraz tego boiska nie ma, już odgrodzona ta część. Tam było boisko, myśmy tam mieli W F. Natomiast część zalesiona jak najbardziej, wchowanego się doskonale tam bawiło. Nasze podwórko niemałe, takie było, ale zawsze sobie posaży-, poszerzaliśmy o teren tego cmentarza. Wchowanego było się bardzo tam, jak mówię, dobrze bawić, a zimą tam były takie góreczki, no fantastycznie było. No jak pamiętam też, no chłopaki na papierosa tam, tam na przerwach uciekali. Tak było.
A proszę mi powiedzieć, teraz mamy piękne boisko z piękną nawierzchnią równiutką, mamy halę, wielką sportową halę. Czy lekcje W F u też tak wyglądały jak dzisiaj, że piękna szatnia, hala i pił-, gra, y, pił-, i gra w piłkę nożną?
No nie było tej hali, bo ta hala jest naście lat dopiero tutaj, prawda, wybudowana. Natomiast mieliśmy zajęcia na korytarzach, a jak było ciepło, to po prostu biegaliśmy nad jeziorem już w tych starszych klasach. Zimą na sanki pan z nami chodził. No jakoś tam i, i, i żeśmy jakoś zdrowo porośli wszyscy. Mimo tego, że nie było tych pięknych no, sal czy hal sportowych.
Nie było hali, więc co tam było?
Ogródki. Tam były, tam był ogródek, myślę, że pan Wiłun miał tam swój ogródek, bo on tutaj mieszkał. Taki warzywno-kwiatowy ogródek.
A jak wyglądało żywienie w tych czasach? Bo nie było tak, że można było iść do sklepu, wziąć sobie trzy tabliczki czekolady, dziesięć kilo ziemniaków i mąkę. Jak to wyglądało?
To znaczy, jeśli chodzi o czasy, kiedy chodziłam do szkoły podstawowej, to, a ty pewnie myślisz o tych czasach, kiedy było na kartki wszystko. To troszkę.
Trochę tak, ale chciałbym dowiedzieć się więcej.
To znaczy w tym czasie nie było czegoś takiego jak sklepików szkolnych. Więc po prostu nosiliśmy kanapki ze sobą, jakieś jabłko. A jak zapomniałam jedzenia, no to też nie miałam za daleko, żeby do domu przyjść i uzupełnić zapasy. Ze wszystkim trzeba było sobie poradzić. Po lekcjach pamiętam, że zawsze chodziłam po zakupy, bo moja mama pracowała, a no trzeba, a nas czwórka w domu, więc starsze rodzeństwo jeszcze w szkole, no młodsze jeszcze też pewnie w szkole, a ja po prostu robiłam zakupy, no chyba taką byłam do zakupów w domu, tak, takie mam wrażenie.
Trochę jak ja. Yy... Chciałem zapytać, jak wyglądało kiedyś otoczenie jeziora naszego drwęckiego. Czy było bardziej zielono? Jak to wygląda teraz? Jakby pani to porównała?
To znaczy było na pewno więcej drzew, nie wiem czy pamiętasz, ale kilka lat temu wichura bardzo zdewastowała nam, na, nam ten drzewostan. Dużo tych starych drzew zostało wyciętych, czego bardzo, bardzo żałuję, bo proszę zwrócić uwagę, że ten plac zabaw, czy też może ten, ten, ten plac taki rekreacyjny, ten fitness, prawda, on jest zupełnie odsłonięty, od, wystawiony na słońce, także tam wszędzie rosły drzewa. Nie było takiego pięknego nabrzeża, bo ono też jest dopiero kilkanaście lat, ale za to mieliśmy bardzo blisko plażę. Może nie była to taka piaszczysta plaża, bo na taką chodziliśmy albo po prawej stronie, tam gdzie teraz jest ta plaża, albo nad Jezioro Kajkowskie, myśmy wtedy mówili, prawda? A też były takie pomosty i przy tych pomostach opalaliśmy się, opalaliśmy się, czy, czy te, kąpaliśmy się po prostu.
Ale pewnie nie było restauracji, a już tym bardziej nart wodnych.
No nie było. W miejscu, gdzie jest teraz restauracja, była tawerna i ja pamiętam y, tę tawernę. Potem ona potem służyła jako y, przechowalnia dla kajaków i pamiętam takie zdarzenie, że wracaliśmy kiedyś chyba z religii, bo religia była w salkach katechetycznych przy kościele, ca-, cała klasa oczywiście. Była zima i myśmy z brzegu obserwowali, jak dziewczyna idzie przez jezioro.
Wpadła do przerębli. No i no, szczerze mówiąc, nasi koledzy moi, wtedy myśmy mieli po trzynaście czternaście lat, zorganizowali pomoc, położyli jakąś drabinę i wyciągnęli tą dziewczynę, zanim przyjechała jaka, jakakolwiek pomoc, bo nie było wtedy komórek, żeby y, policję zawiadomić, nie? Także y, było takie zdarzenie. Pamiętają też moi koledzy o tym, bo widocznie to wryło się w naszą pamięć.
W dzisiejszych czasach miłość nastolatków trochę wygląda tak, że dzwonimy, wysyłamy es em esy. Cześć, gdzie jesteś, co robisz? Jak to wyglądało za pani czasów, kiedy były sympatie?
Tak, sympatie, no i tak trwające nawet przez, przez kilka lat, prawda? Do dzisiaj się miło te sympatie szkolne wspomina. Tutaj do tej szkoły też chodził Rysiek i pamiętam, że wyrył na młodej lipce dwa serduszka. Szukałam przed naszym tu spotkaniem tych serduszek, ale niestety i lipy mocno wyrosły. I myślę, już się zabliźniły. No wtedy było to dla mnie wielkie wydarzenie, prawda? Taki, taki prezent od chłopaka. Natomiast dzisiaj bym go pewnie skrzywdziła za to, że on z kolei skrzywdził to drzewo. Ale ono już sobie do tej pory na pewno poradziło z tymi bliznami.
Proszę powiedzieć, czy miłość z Ryśkiem przetrwała tą próbę?
To znaczy nie, ale potem poszliśmy do ogólniaka, do różnych klas. Zatańczyliśmy poloneza na studniówce i on się ożenił z koleżanką ze swojej klasy. Ale sympatie, że tak powiem, koleżeńskie dalej są.
A jak wygląda teraz pielęgnowanie tych młodych lat, tych wspomnień? Czy...
Spotykamy się. To znaczy postanowiłam się spotkać z, z kolegami, z, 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 że tak powiem, na różnych szczeblach mojej edukacji, bo troszeczkę tych szkół skończyłam. Szkoła podstawowa, z, spotkaliśmy się po raz pierwszy sześć lat temu. Wiele sympatycznych wspomnień mam z tych spotkań. Wiele sobie przypominamy, są zdarzenia, które wydawałoby się wszyscy pamiętają, tylko każdy pamięta inaczej. I to, sam, to, to samo wydarzenie. Jest potrzeba takiego spotkania. Spotykam kolegów, kiedy się zobaczymy. No teraz ten koronawirus troszeczkę nam przeszkodził, ale o tej porze też od lat żeśmy się spotykali w różnym gronie i kilkanaście osób, i kilka osób. Ale jak mówię, i, i, spotykamy się bardzo chętnie.
Podsumowując, chciałem zapytać, co by pani powiedziała takim osobom jak ja o edukacji, o tej dzisiejszej wolności, o naszej Ostródzie?
To znaczy wolność trzeba dobrze wykorzystać z głową. Ona jest nam i dana, i zadana. Mądrze musimy z niej korzystać. Ostróda to jest moje ukochane miasto. I jeśli bym miała życzyć Ostródzianom, nie tylko Ostródzianom, wszystkim Polakom, wszystkim ludziom, to życzę wam wszystkim tyle siły, aby wokół was, wokół nas nigdy nie działo się zło.